Największy problem dla rolników dzisiaj? Nieprzewidywalność wody na 100%. Gdy wody jest mało, plony cierpią, a zbiory są coraz mniejsze. Moja wina. Zaraz wyłączę ten deszcz. Człowiek dziwnie się czuje, mówiąc coś takiego. Jakie było pytanie? A tak. Kiedy poproszono mnie, żebym wypróbował tą nową aplikację do kontrolowania deszczu, pomyślałem. Najpierw świnie zaczną latać. <laughs> Więc tak. Teraz dokładnie mogę decydować, gdzie ma spaść, ile ma spaść i kiedy. To było niesamowite dla plonów. Ale tak szczerze mówiąc, tak między nami, czasem po prostu tego używam, żeby tylko uszczęśliwić moją siostrzenicę. Gdyby to było takie proste. Nie możemy kontrolować pogody, ale możemy być odporni. Nazywa się EliGrain. Zapewnia plonom siłę bez względu na to, co przyniesie pogoda.